Jeżeli twój małżonek dopuścił się zdrady, przemocy fizycznej lub psychicznej, to orzeczenie o jego winie może stanowić formalne uznanie tych krzywd przez sąd. Choć nie zmieni to przeszłości, dla wielu osób jest to ważny element zamknięcia tego rozdziału życia i poczucia, że sprawiedliwość została wymierzona. Jakie dowody są potrzebne, aby uzyskać orzeczenie o winie? Aby sąd uznał winę małżonka, musisz przedstawić odpowiednie dowody. To kluczowy element sprawy. W tym celu możesz wykorzystać zeznania świadków, którzy byli świadkami niewłaściwego zachowania twojego małżonka, na przykład zdrady, przemocy, nadużywania alkoholu lub innych uzależnień. Dokumenty. Mogą to być e-maile, es em esy, korespondencja na mediach społecznościowych, które dowodzą niewierności, nadużywania jakichś substancji, przemocy psychicznej, przemocy finansowej lub agresywnego zachowania. Nagrania i zdjęcia mogą być kluczowym dowodem w sprawie. Musisz jednak upewnić się, że nagrywanie małżonka bez jego wiedzy nie narusza prawa.